Cześć, witam Was w nowej zdrapce słówka. Dziś przygotowałem dla Was dwie sztuki. Yy, niestety K już zdrapałem, zobaczyłem, że się nie nagrywa, no i zaczynam od początku nagrywać. Więc yy, chodzi w tej zdrapce. Zdrap pole twoje litery, odkryj dwanaście liter w liniach od jeden do siedem. Zdrap twoje litery tyle razy, ile wystąpią w słowach. Jeśli zdrapane litery kompletują słowo w poziomej linii, wygrywasz kwotę przypisaną do tej linii. Szczegóły na odwrocie, wygrane sumują się. Więc jedno mamy K, tu mamy w akademiku dwa K, teraz druga literka to jest O, Geodeta, Idaho i Udo. I trzecia literka E. Geodeta, akademik, Emil, dobra, R, aparat, P, aparat, nie ma więcej, L, Emil, I, akademik, Emil, Idaho, G, geodeta, koniec, U, Udo, A, akademik, aparat, Idaho i San. I tu jeszcze geodeta. S, San i ostatnia literka H, Idaho, czyli zdrapka jest przegrana. Tu jeszcze A. I tak zdrapka jest przegrana. I druga zdrapka, która zdrapie trzy, po trzy literki będę zdrapywał. C, C, T i E. Nie ma więcej. Drugi rządek W, R, H. W, nie ma więcej, R i H. Trzeci rządek I, O, K. Jeszcze T mieliśmy. I teraz będzie S, Y, nie ma i ostatnia A. Czyli wygraliśmy już dwa złote. Chociaż się za, zdrapka jedna zwróciła. Wygraliśmy dwa złote w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków, oczywiście łapka w górę, komentarz jak, jakie chcecie zdrapki. No i udostępniajcie. Cześć!